Cześć, opowiem Wam dzisiaj jedną historię. Ania wyszła z pracy wcześniej. Miała zarezerwowany stolik w restauracji na 20:30, a ponieważ firma znajdowała się w pobliżu mieszkania, miała jeszcze czas, aby pójść do domu i przebrać się. Wraz ze swoją najlepszą przyjaciółką zamierzała świętować ważne wydarzenie w swoim życiu. Miesiąc temu złożyła pozew o rozwód. Mąż był temu przeciwny, więc utrudniał cały proces. Ale ona zdecydowała dawno temu. Rozwód się odbędzie. A dziś, zaraz po obiedzie, otrzymała pismo z sądu o tym, że wyznaczono już termin rozprawy. Zadzwoniła do przyjaciółki, zamówiła stolik i cieszyła się wiadomością. O 18:40 skierowała się do swojego mieszkania. Musiała się jeszcze przebrać przed kolacją. Od razu widać było, że wycieraczka jest pognieciona, a na podłodze leżał kurz i gruz. Kiedy weszła do środka, nie mogła powstrzymać emocji i płaczu. Z początku wydawało jej się, że do mieszkania przyszli złodzieje, ale potem po krótkim spacerze po pokojach wszystko zrozumiała. Brak sprzętu AGD, telewizora, komputera, czajnika, mikrofalówki, lodówki, robota kuchennego. W łazience brakowało nawet suszarki do włosów. Nie było krzeseł, stołów, stolików nocnych. Płyta indukcyjna została zdemontowana, zabrano wieszak z korytarza, lustro z szafą i taboret, na którym siedziała, wkładając buty. Dzwonek do drzwi zadzwonił po 5 minutach. Na progu stanęła sąsiadka z pękiem kluczy. Wyglądała na osobę z poczuciem winy i z zakłopotaniem mówiła: Twój mąż prosił, by go wpuścić. Ania domyśliła się, że to wszystko jest sprawką jej męża. Jak on to wszystko zrobił tak szybko? Powiedziała głośno Ania. Nie mógł naprawić mojego gniazdka przez 6 miesięcy. Nie mógł wynieść szafy z pokoju na jakiś czas. A tutaj w jeden dzień? Gniazdka i przełączniki też zostały częściowo zdemontowane. W przedpokoju, łazience, kuchni, w korytarzu brakowało żyrandola, a na jego miejscu wystawały 2 druty. Dziewczyna nie potrafiła wyjaśnić logiki takiego czynu. Nie odwołała kolacji, wręcz przeciwnie. Na spotkaniu z koleżanką zaczęły omawiać działania jej męża. Przyjaciółka już wcześniej upierała się, że trzeba zmienić zamki, gdy tylko mężczyzna wyjdzie z domu. Wieczorem wysłał jej SMS-a. Zabrałem wszystko, co moje. Resztą podzielimy się w sądzie. Następnego ranka otrzymała e-mail. Mąż zapewnił, że wszystko, co wyniesiono z domu, kupił za swoje pieniądze i udowodni to w sądzie. Sam potrzebuje wszystkich tych rzeczy, gniazdek i żyrandola, bo przeprowadził się do nowego mieszkania i nie ma pieniędzy ani sprzętu. Dodatkowo zatrudnił zespół pracowników, którzy zajmą się resztą. Każdy, kto myśli o rozwodzie, może doświadczyć tego, co Ania. Nie ma znaczenia, czy jest się mężczyzną, czy kobietą.
Kobiety czasami znajdują się w sytuacji, gdy mężczyzna przyjeżdża z lawetą i zabiera samochód prosto z podwórka. Mężczyźni też wielokrotnie zostają z niczym. W tym przypadku kobieta nie kłóciła się. Mieszkanie należało do niej zgodnie z prawem i nie zamierzała przywłaszczać reszty rzeczy. Jednak jej mąż zabrał z domu teczki z dokumentami, więc proces był długi, wymagał więcej wysiłków, pieniędzy i czasu. Zostały jedynie meble z zabudową, których mąż po prostu nie zdążył wynieść w pośpiechu. Drobne artykuły gospodarstwa domowego oraz pralka, która była szczelnie przykręcona do ściany. Co należy zrobić, by uchronić się w przyszłości? Złożyć wniosek o rozwód w tym samym czasie, co o podział majątku. Przed złożeniem pozwu ocenić stan rzeczy, najlepiej ze zdjęciami zrobionymi przez fachowców. Policzyć ilość przedmiotów gospodarstwa domowego i mebli do podziału. Do rozwodu należy przygotować się nie tylko moralnie, ale i prawnie.